W Szkocji jestem już od piętnastu lat. Przyjechałem tutaj, właściwie w Wielkiej Brytanii znalazłem się z własnego wyboru. Zawsze byłem ciekawy świata, jak ludzie żyją w innych krajach, jak to wszystko wygląda, jak ludzie żyją i pracują. I w, w taki sposób znalazłem się w Szkocji i jestem tu już piętnaście lat.
Przyjechałem do U K za lepszym życiem, za lepszymi pieniędzmi, za, za, to, za tym, żeby, żeby tu żyć godnie, żebym nie musiał, nie musiał liczyć pieniędzy od pierwszego do pierwszego, czy by mi starczyło. No i głównie po to, po to tu przyjechałem, no, żeby mi się po prostu lepiej żyło, żebym, żebym się nie martwił o, o, o dzień jutrzejszy, co, co będzie jutro.
Przyjechałam do U K, aby połączyć rodzinę, ponieważ mój mąż już wcześniej przyjechał tutaj za chlebem. Ja zostałam z dziećmi, aby je tam odchować.
Przyjechaliśmy razem z żoną e, już ponad siedem lat temu e, tutaj do Szkocji, do U K. E, plan kiedyś był w ogóle, żeby, że miałem pomysł, żeby nie przyjeżdżać nigdy za granicę, bo sobie poradzę, ale jakoś realia sprawiły, że, że, jednak, że jednak wyjazd. I e, post-, chcieliśmy wyjechać do, do tutaj na, na wyspy, szukając, krótko mówiąc, pieniędzy, lepszego życia i pieniędzy, ła-, łatwiejszego takiego startu w życiu, bo jako młode małżeństwo mieliśmy, y, nie mieliśmy nic. Także widzieliśmy drogę, chcieliśmy, może nie wiem, czy to na skróty, czy, czy to nie na skróty, ale iść właśnie drogą, e, taką, żeby się dorobić jak najszybciej, jakiegoś fajnego samochodu, domu, e, na wakacje pojeździć. Także taki, taki był plan przyjazdu. Na dzień dobry.
Do Szkocji, do U K ja przyjechałem, żeby poprawić byt mojej rodzinie. To przyjechałem dla lepszego życia, dla pieniędzy.
No, dla mojego pokolenia, czyli ludzi urodzonych w pięćdziesiątych latach, sześćdziesiątych, Zachód to był zawsze marzeniem. I przyjechałem trzynaście lat temu, w dwa tysiące siódmym roku. No, po pierwsze to właśnie spełnienie tych marzeń, wyjechać. Zachód był nieosiągalny kiedyś. A drugie po prostu trójka dzieci i no, ciężko było związać koniec z końcem.
Ja długi czas w Polsce prowadziłem własną działalność gospodarczą. Borykałem się z administracją naszego kraju, która nie ułatwiała życie.
Bo przyjechałem tylko dlatego, że tu była praca. W Polsce nie mogłem już znaleźć żadnej pracy, która mnie interesowała.
Pracowałem y, trochę na czarno, trochę w jakimś tam sklepie, powiedzmy, na umowę o pracę, ale to też się szybko skończyło i nie było pracy.
Poczułem to, że jednak pieniądze są lepsze, że będę mógł w ten sposób zapewnić lepsze życie rodzinie. Początkowe plany były kilka lat, żeby po prostu trochę się dorobić, pomóc i wrócić. Ale już to jest trzynaście. Jest już trzynaście.
Życie w U K dało mi taką stabilizację, że, że, że wiem, co będzie jutro, bo to jest tak dość tu bardziej przewidywalne, co, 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 co będzie jutro. W Polsce troszkę miałem z tym problem, było to inaczej, a tutaj, tutaj mam, no tak bardziej wiem, co będzie po prostu w jutrzejszym dniu, tak?
Anglia dała mi poczucie bezpieczeństwa finansowego, ale dała mi jeszcze coś więcej, bo tutaj tak naprawdę stworzyliśmy dopiero prawdziwą, prawdziwą rodzinę, taką nierozbitą. Był ma-, była mama, tata i dzieci. I to wydaje mi się jest najważniejsze.
Tutaj odnalazłem spokój związany z myśleniem o finansach na przyszłość.
Wyspy na początek, na początek pokazały mi e, inne spostrzeżenie, inne, bo, bo trudno jest to tak wyjaśnić w, jed, w jednym krótkim zdaniu, ale, ale jest więcej wolności, człowiek czuje się bardziej swobodnie. Znalazłem te, te pieniądze, powiedzmy, nie jakieś miliony, ale łatwiejsze życie znalazłem. E, pojeździliśmy trochę.
Kiedy, kiedy już tutaj przyjechałem, okazało się, że tu jest dużo pracy, że, że żyje się zupełnie inaczej, że ten jakby poziom życia, że człowiek przestaje myśleć o, o przestaje się przejmować takimi rzeczami jak koniec miesiąca, jakiś rachunek, jakieś inne takie rzeczy. I na początku trochę zmarnowałem tego czasu, ale po jakimś czasie zorientowałem się, że tego czasu jest dużo i można go na coś wykorzystać, na coś pożytecznego.
Znalazłem taki trochę spokój, zabezpieczenie, że mogę, mogę jednak zabezpieczać w jakiś sposób, przynajmniej finansowo, nie swoją obecnością, nie wspierać mojej rodziny, moich dzieci, bo mam czwórkę dzieci, mamy z żoną czwórkę dzieci. Żona cały czas jest w Polsce, że mogę wspierać finansowo, mogę pomóc. To było takie dla nas, dla naszej rodziny zadowalające, że, że jednak nie zabraknie nam pieniędzy na, na życie. Dzieci rosły, wydatki rosły, studia, e, sam, usamodzielnianie.
Tu zobaczyłem, że po prostu łatwiej jest żyć.
W Szkocji znalazłem, można powiedzieć, swoje miejsce na ziemi, ponieważ kupiłem tutaj dom, założyłem tutaj rodzinę, mam pracę stałą już od dwunastu lat, pracuję w tej samej firmie. Jednakże nie jest to taki dom, o, o, o jakim bym sobie marzył na całe życie, ponieważ jednak w głębi serca związany jestem z Polską, w kraju, w którym się urodziłem. Tam jest reszta mojej rodziny i mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości moje kości zostaną złożone w Polsce, w, w moim kraju ojczystym.
No po przyjeździe przede wszystkim brakowało mi rodziny, no bo, no bo zostawiłem żonę i dzieci w Polsce, więc tego najbardziej mi brakowało. Brakowało mi, brakowało mi rodziców, brakowało mi dalszej rodziny, ale, ale też brakowało mi kontaktów ze znajomymi, z tymi, których pozostawiłem, przyjaciół, znajomych tam w Polsce. A brakowało mi po prostu Polski, brakowało mi, mi tego, tych polskich lasów, tych polskich ulic, tego wszystkiego, co, co się z Polską wiąże po prostu. A
Bardzo tęskniłam i tęsknię do tej pory, chociaż minęło już wiele lat za, za rodziną, którą zostawiliśmy w Polsce, za niedzielnymi obiadkami u babci, e, za znajomymi, za e, letnimi wyjazdami w góry, w, do lasu wyjściem. Tutaj tego, tutaj tego nie ma. Tutaj obserwujemy bardziej pęd za pieniądzem.
No i te marzenia, muszę powiedzieć, że jak spojrzenie takie mam, perspektywę, to co było w siedemdziesiątych latach, to co jak byliśmy młodzi, marzyliśmy i fascynacja Zachodem, no to nie spełniło się do końca, dlatego że tutaj zobaczyłem ten świat zachodni Już nie, nie był tym Zachodem, o którym myśmy myśleli, który widzieliśmy w telewizji tylko, do którego nie można było wyjechać.
I w, po, w, jakby w połączeniu z tym wolnym czasem zacząłem się interesować ogólną sytuacją swojego narodu, który został gdzieś z tyłu. I jak właściwie większość chyba ludzi, których słyszałem opowieści na ten temat, powiedzmy z, z naszego środowiska, równolegle otworzyły się też oczy na sprawy duchowe, które też w moim, w mojej głowie były gdzieś zakłamane.
Tak się w moim życiu zdarzyło, że strasznie zachorowałem i po wyjściu z tej choroby zacząłem się zastanawiać właśnie o, yy, o sensie, o świecie i tak dalej i myśleć o śmierci po prostu, że za jakiś czas to, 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 to już się spełni ta śmierć i co, i co będzie. No ale to zawsze myślałem o tym, całe życie w zasadzie, tylko że to był taki moment sprzyjający po prostu.
No i pewien kolega miał ciężką operację, bardzo ciężko i wyszedł z tego. Po wyjściu ze szpitala, po wróceniu do pracy, zaczepił mnie i mówi, że odnalazł Chrystusa. Odnalazł Boga w ciężkich chwilach. Zaczął szukać wsparcia i znalazł. Zaczął czytać Biblię, poznawać Chrystusa i okazało się, że jedyną drogą do Boga jest Jezus Chrystus. I właśnie Janusz, tak mogę powiedzieć, zasiał we mnie to ziarenko, które zaczęło kiełkować.
Boga znalazłem dzięki braciom i siostrom z telewizji Idź Pod Prąd. Zacząłem oglądać telewizję Idź Pod Prąd cztery lata temu ze względu na treści polityczne, ale po dwóch latach bycia z tym środowiskiem odkryłem, że jednak jest coś, jest coś więcej i sięgnąłem po Biblię. Pastor Paweł Chojecki często wymachiwał, wymachiwał tą Biblią w swoich programach i skłonił też i mnie do tego. Zamówiłem sobie, sobie jeden egzemplarz Biblii. Miałem go już w domu, ale nie sięgnąłem po niego tak od razu. Musiało się wydarzyć w moim życiu coś, co skłoniło mnie do, do sięgnięcia jednak po, po Słowo Boże. I wtedy nastąpiła wielka przemiana w moim życiu. Wtedy odkryłem prawdziwego Boga, Jezusa Chrystusa. Wtedy zrozumiałem, co zrobił dla mnie na krzyżu Golgoty. I od tamtej pory moje życie nabrało prawdziwego sensu.
Wydawało mi się, że przyjechałem tu po lepsze życie, a tu w Anglii akurat znalazłem, znalazłem Jezusa. Spotkałem Go i, i On dał, nadał mi sens, nadał sens mojemu życiu. Wiem teraz, kiedy, kiedy Go przyjąłem do serca, wiem, gdzie, dokąd zmierzam. Wcześniej wydawało mi się, że wiem, dokąd zmierzam, a, ale tak naprawdę, kiedy poznałem Jezusa, kiedy, kiedy Go przyjąłem do swojego serca, to dopiero teraz, dopiero teraz wiem, dokąd idę i co chcę, co chcę w życiu robić i dokąd idę, dokąd zmierzam.
I tutaj odnalazłam szczęście rodzinne i taką bezpieczeństwo finansowe, ale oprócz tego znalazłam coś jeszcze więcej, ponieważ właśnie tu znalazłam źródło, skąd to szczęście całe wypływa. Kiedyś myślałam, że za szczęście odpowiedzi-, odpowiedni, odpowiedzialni jesteśmy my sami, ale tutaj dzięki mojemu mężowi, dzięki telewizji Idź Pod Prąd, znalazłam Boga, znalazłam Jezusa Chrystusa i nawróciłam się i od tego momentu zauważyłam, że w życiu zupełnie o coś innego chodzi. Już nie chodzi o, o wygląd zewnętrzny w cudzysłowie, ale o to, co jest tak naprawdę wypływające z głębi nas. Znalazłam Chrystusa.
E, najważniejsze, znalazłem Boga i Jezusa Chrystusa. E, także to naj, największy, największy sukces tego, tego całego wyjazdu, tak.
Może zacznę od końca, że doszedłem do punktu, w którym po prostu logiczne myślenie nie pozwalało mi nie wierzyć w Boga. Że zawsze, zawsze gdzieś tam ulegałem tej narracji, że nie można łączyć wiedzy z Bogiem, że nie można łączyć wiedzy z wiarą. Ale w miarę jak przekładałem wolny czas na wiedzę w głowie, po prostu te rzeczy się zniwelowały. Nie, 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 nie można było już dłużej udawać, że da się rozumieć cokolwiek, nie wierząc w Boga. A jak się już zacznie wierzyć w Boga, to człowiek się zaczyna zastanawiać, czego on chce. Jakby, jeśli nas stwarzał, to po co? Jeśli jemu na tym zależało, to jaki miał w tym cel? A co za tym idzie, jakby za tym zastanawianiem się? Yy, po prostu no, człowiek dochodzi do momentu, w którym nie może tego ignorować i myśli o tym ciągle. Próbuje dowiedzieć się wszystkiego jak najszybciej, szczególnie ze świadomością zmarnowanego wcześniej czasu.
I tutaj w Wielkiej Brytanii po prostu zacząłem to, zobaczyłem tą różnorodność, a głównym powodem to była po prostu telewizja Idź Pod Prąd, że w momencie, kiedy właśnie wyszedłem z tej mojej takiej choroby, co każdego może spotkać i mnie akurat spotkało, yy, przypadkowo słuchałem, słuchałem, słuchałem i zainteresowałem się tymi ludźmi, którzy wierzyli w coś innego i było mi ich żal, powiem, że nie należą do kościoła, który jest, który według mojej opinii był kościołem, który zbawiał i przynależność do niego gwarantowała tylko niebo, a poza tym nic. No i właśnie skierowałem swoją uwagę na, na tych ludzi protestantów, czyli pastora Chojeckiego, jego rodzinę i zacząłem oglądać warsztaty biblijne. I tam jak, jak zacząłem tego słuchać, to po prostu nie mogłem się oderwać i przez pół roku dziennie po cztery sześć godzin słuchałem tego wszystkiego, całej po prostu <laughs> od nowa. Włos się jeżył, co to się dzieje, gdzie ja jestem. To po prostu szok był dla mnie, szok. Przeżyłem szok i stwierdziłem, że to jest prawda, to się zgadza. Jedynie Biblia jest prawdą i Słowem Bożym skierowanym do człowieka.
Uświadomienie sobie własnej grzeszności z pozoru trudne, a właściwie jest tylko logicznym ciągiem wiedzy, którą się zdobywa, która jest na wyciągnięcie ręki właściwie z Biblią w ręku.
I jak zacząłem czytać Pismo Święte, minęło chyba ze dwa lata i już uważam, że Bóg tak mną pokierował, że ja zrozumiałem, że nie ma na co czekać, że jedyne zbawienie w Jezusie zawołałem do Jezusa Chrystusa, żeby zamieszkał w moim sercu, żeby zaczął zmieniać moje serce, dotykał mego serca, zmieniał moje życie, bo nie widzę innej drogi.
Od kiedy, od kiedy jestem człowiekiem nawróconym, od kiedy jestem chrześcijaninem biblijnym, mam, mam zupełnie inne podejście do świata i, i, i już nie zaprzątają mi głowy takie, takie bardzo przyziemne sprawy. Oczywiście one są i one zawsze, zawsze, zawsze tam trzeba na nie brać poprawkę, że trzeba, trzeba, trzeba pilnować tych rzeczy, ale ważniejsze rzeczy są, które, które, które są w głowie i które, które mi przyświecają na, na przyszłość i które, za którymi chciałbym iść.
Teraz ja nie, nie czuję się samotny, bo w każdej chwili mogę liczyć na Jezusa Chrystusa, że On mnie podźwignie z każdego upadku, że On mi pomoże przetrwać, że On mnie nie opuści nigdy.
Inaczej patrzę na świat i oceniam ludzi tutaj. Widzę ludzi, którzy... Yy, no bo chrześcijaństwo już tu wymiera, można powiedzieć, te dawne, biblijne, angielskie. Świat skręca, kościoły pustoszeją i patrzę na to zupełnie, na życie ludzi i na, na, na ich zwyczaje, na, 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 na filmy już pod, od kąt, pod kątem Biblii i Słowa Bożego.
W tej chwili czerpię radość z tego, co daje mi to, co daje mi Bóg, bo w każdym problemie swojego życia odnajduję wsparcie tam, gdzie kiedyś nawet nie myślałem, że powinienem szukać.
Zawsze mnie interesowała prawda, jaka jest prawda. Dużo mojej rodziny zadawało sobie te pytanie. Wujkowie, ciocie, którzy byli w kościele katolickim i nigdy nie mogli usłyszeć, jaka jest prawda w zasadzie. I zawsze, zawsze pytania padały, co będzie po śmierci. Niektórzy mówili, przyjdę ci powiem i tak dalej. No i, i, i e, po prostu teraz chciałbym głosić tą prawdę wszystkim, kogo spotkam tylko. I mówić, że, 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 że no, gdzie jest prawda, gdzie jest prawda w, w sprawach duchowych, w sprawach, w związku z tym Biblia też mówi o życiu y, tym tutaj na ziemi, gdzie jest prawda w polityce, w ekonomii, w nauce.
Jeśli człowiek zaczyna podążać za Jezusem Chrystusem, to jest prawda. Świat zaczyna się odwracać, ale to nie jest najważniejsze. Świat przeminie, wszystko przeminie, a Słowo Boże, a nasza wiara w Jezusa Chrystusa nigdy nie przeminie.
Plany, jakie mam na przyszłość, są związane z megakościołem. Chciałbym służyć Bogu tak bardzo, jak tylko będę mógł. Chciałbym, chciałbym w przyszłości wrócić do Polski, żeby być bliżej moich braci i, i sióstr yy, zlokalizowanych wokół środowiska Idź Pod Prąd w Lublinie, bądź też okolicach. No i tyle. Na razie jakichś większych planów nie mam. Służyć ogólnie Panu Bogu.
Ech, planów jest dużo. Trudno, nie wiadomo w co ręce włożyć, bo plan był, był na, na początku taki, żeby, żeby stworzyć rodzinę i, i dobrze ich wychować. Jednak po, po nawróceniu Urodził się pomysł tworzenia, tworzenia grupy biblijnej może na początek i pomagania lokalnej społeczności, lokalnym Polakom, Polonii tutaj poznać prawdę o, o Jezusie Chrystusie i, i pomóc im przyjść do Boga.
Chcę zostać tutaj do, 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 do mojej emerytury, czyli te siedem lat i wtedy zadecydować, ale uważam, że jako chrześcijanin, jako głoszący Ewangelię, bardziej się przydam w Polsce, gdzie będę mógł posługiwać się językiem ojczystym.
Żałuję tylko, że w sześćdziesiątym roku życia pod koniec, no ale lepiej późno niż wcale. <laughs>
No i chciałabym wrócić do Polski i mieć psa ze schroniska. <laughs>
No to było krótko.